Cześć, nazywam się Justyna Staszczyk. E, zaraz pokażę Wam krótką relację ze statku. E, jest ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego, godzina jedenasta. Moje dziecko jest w Junior Clubie. Obecnie jestem na M S C World America. Zaraz pokażę Wam kilka miejsc, jakie możecie zwiedzić tutaj i skorzystać z nich, będąc na, na statku. Tutaj mamy windy. Jadę na piętro dziewiętnaste. Winda D. Właśnie przyjechała. <laughs> Zaraz ślę kolejną reżyserię, może tak powiem, bo to nagrywam z marszu, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda na żywo na statku, więc nic nie jest przygotowane kompletnie, mój głos ledwo słychać. <laughs> Mam nadzieję, że coś słyszycie. Już jesteśmy na piętrze dziewiętnastym. Widzimy się na części sportowej. Jednak piętro dwudzieste i właśnie słyszę mojego syna. Hej, ja chciałam po ciebie podejść. Nagrywam teraz. Jak ci się podoba?
Dobrze jest.
Super. To chcesz jeszcze pobyć?
Wolałbym być tam w sali, bo...
W sali? Wolisz? No powiedz.
Ta, wolę być w sali, tam mają przynajmniej bilarda.
<laughs> Okej, okej. No to pobaw się jeszcze, zaraz po ciebie przyjdę, dobrze? Mój synek tutaj bawi się w tej części. Jak widzicie, chciałam przed chwilą po niego podejść, żeby zapytać, czy jeszcze chce być w Kids Clubie, w Junior Clubie, ale <laughs> usłyszałam jego głos, więc, więc e, odeszłam. Jak widzicie, bawi się fajnie. E, to jest jednak piętro dwudzieste. Ten statek, o, trochę na mnie lekko pada, bo jesteśmy w Puerto Rico, bo tego jeszcze chyba nie powiedziałam. Jesteśmy w Puerto Rico. Wczoraj e, bujaliśmy się na tej huśtawce. Ja się trochę bałam, mój synek też, ale fajnie było. Tu do góry mamy park linowy. A, a, ale super. <laughs> Jest super. E, tutaj jest taki kiosk, w którym e, odbieramy takie bransoletki, że znamy zasady bezpieczeństwa i tak dalej. Można codziennie zobaczyć godziny otwarcia e, tych e, atrakcji. Tutaj mamy część dla dzieci. Tutaj są zjeżdżalnie z V R goglami. E, tutaj mamy promenadę na sam dół. Jest również um, taka zjeżdżalnia, która dwanaście pięter w dół zjeżdża. E, zaraz Wam pokażę kolejne ujęcie, jak tylko pokażę tą zjeżdżalnię, bo właśnie do niej dochodzę. I zobaczcie, tym rekinem teraz jest jeszcze zamknięte, za pół godziny otwierają. Tym rekinem zjeżdżamy dziesięć pięter w dół, dwanaście, przepraszam, pięter w dół. I tak to wygląda.
Zaraz Wam pokażę jeszcze część basenową. Ja myślę, że takie krótkie <laughs> nagranie wystarczy. Pokazując część basenową, może powiem jeszcze kilka słów, żeby nie przedłużać. <laughs>
No dobra.
<laughs> Słuchajcie, spotkałam po drodze znajomego. E, powiedz coś również. <laughs> To się nagrywa.
Cześć, cześć, to się nagrywa.
Tak, tak. Zanim mówiłeś.
No witam wszystkich, jak zwykle serdecznie.
Przy okazji będę pokazywać. Trochę wieje, więc głośno mów.
Puerto Rico jesteśmy, przed chwilą padało, teraz świeci słońce, zaraz będzie znowu padać i tak w kółko, ale to jest coś pięknego. Pogoda super, cieplutko, statek bombowy, no rewelacja.
No rewelacja. E, tutaj Wam pokażę jeszcze widoczek na Puerto Rico z drugiej strony. Ja sobie zamówiłam spa na jutro na jedenastą. Akurat mam darmową godzinę, więc e, chodź się obrócimy, że na ładny widok. O, teraz przestało chwilę wiać, tak spróbuję szybko. E, zamówiłam sobie na jedenastą darmowe spa. Jest to dla, dla mnie darmowe, ponieważ już jestem kolejny raz, bo po prostu z klubem można podróżować wiele razy. Jest to nasz szósty rejs, a wasz?
Czwarty, czwarty, tak? No już ciężko zliczyć trochę się zaczyna.
Raz, dwa, czwarty, tak.
Czwarty.
Dwa razy zimowy, dwa razy letni.
Za każdym razem trochę inaczej, ale to nie znaczy, że, że znaczy w dobrym tego słowa znaczeniu, czyli za każdym razem ciekawie, za każdym razem poznajemy coś nowego, nowych ludzi. Fajnie, super.
No, coś sąsiadów z Wielkopolski, kilka osób z Warszawy.
Tak powinny wyglądać wakacje.
Byliśmy na Key Westie, będąc w Miami, bo zaczęliśmy w ogóle w Miami.
No.
A nie wiem, czy ten filmik w ogóle przejdzie, bo jest bardzo długi, <laughs> ale zobaczymy.
Warto sobie tak organizować rejs, żeby przed rejsem też mieć ze dwa trzy dni na, w tym miejscu, z którego się potem wypływa i po, po zakończeniu też, bo wtedy można poznać też fajne, ciekawe miejsca, nie skupiać się na samym tylko rejsie, tylko jeszcze właśnie skorzystać dodatkowo, tak jak my zrobiliśmy to w tym roku i trochę tą Florydę obejrzeliśmy sobie. No, a teraz odpoczywamy po tym pięknym <laughs> zwiedzaniu Florydy.
Ale jest godzina gdzieś jedenasta trzydzieści, bo jeszcze nie zeszliśmy na ląd, ponieważ dzisiaj jesteśmy do jedenastej.
No super. No, dzisiaj bardzo późno będziemy wypływać, tak, także mamy luzik.
Do, do jedenastej, więc korzystamy. Co chciałam jeszcze ważnego powiedzieć, to to, że nasze poprzednie rejsy głównie były na Morzu Śródziemnym e, i były to zimowe rejsy, letnie rejsy i e, raz tylko trafiliśmy na jakąś tam burzę, ale było całkiem spoko, może chwilę, chwilę tam pobujało i później było ok. A tutaj jest po, e, teraz e, lipiec i jest pogoda też, e, nie pogoda, tylko No, deszczowa pora.
Warunki takie są, jest trochę deszczy, ale nie jest tego dużo, no tak jak widać, już teraz świeci piękne słońce. Rano popadało, ale to jak pada deszcz, to pada piętnaście minut i...
A z- Zmokliśmy raz w Miami jak kury, a za dwadzieścia minut byliśmy cali już na sucho i chodziliśmy.
Tak, tylko tu jest tak, ale mimo tych, tego deszczu jest bardzo, bardzo ciepło, więc nawet jak się lekko zmoknie, to w zasadzie to nawet jest to przyjemne.
Tylko nas to trochę zmęczyło. Przyjemnie. Ja się też trochę nastawiałam, że może tutaj przez tą porę deszczową e, bujać, ale
Nie, nie.
nic.
Chociaż dla, wiadomość dla żeglarzy, dzisiaj wiała w nocy szóstka, ale szliśmy do wiatru, więc w ogóle kompletnie ja byłem zdziwiony, zdziwiony nawet byłem, że nic, no kompletnie nic, na statek nie reagował na taki wiatr.
Cokolwiek to znaczy.